Sam na sam z ciszą.
Justyna, kocham cię! Teraz wygra. Jak wygra? To ja ją
My też ją
Justyna! Justyna!
I poszła! czterdzieści sześć zawodniczek na trasie, czterdzieści sześć wspaniałych fighterek. Justyna Kowalczyk, Julia Ciekajewa. Tak w tej chwili wygląda ten front. Zaraz za nimi z numerem ósmym Olga Kuziukowa. Dwie Rosjanki będą naciskać Polkę. Ciekawe jak długo, ciekawe jak długo dadzą jej radę na słynnej turbince. To jest ulubiony podbieg Justyny. Przez niektórych pracowników biegu Piastów nazywany po prostu podbiegiem Justynki. Turbinka to tylko na mapie, natomiast Justyna Kowalczyk bardzo lubi dobiegać.